Wytłumaczę Wam to w minutę, posłuchajcie. Wzór na długość odcinka to xb minus xa do kwadratu dodać yb minus ya do kwadratu pod pierwiastkiem. Jeżeli mamy obliczyć długość odcinka o końcach w takich punktach, no to zobaczcie, A ma współrzędne xa, ya, B ma współrzędne xb, yb. I teraz jaka jest kolejność rozwiązywania? No to tak, xb, czyli jeden, minus xa, czyli cztery. I teraz mamy do kwadratu. Teraz yb, czyli dziewięć, minus ya, czyli minus trzy do kwadratu. jeden minus cztery mamy minus trzy, dziewięć minus trzy to sześć. Teraz ważne, żebyście napisali ten nawias, bo minus do kwadratu, w nawias do kwadratu da nam plus, a często widzę u Was takie błędy, że napiszecie tutaj bez nawiasu i macie minus dziewięć zadowoleni. Błąd. Minus trzy do kwadratu to dziewięć. Teraz sześć do kwadratu trzydzieści sześć, czyli mamy pierwiastek z czterdziestu pięciu. A pierwiastek z czterdziestu pięciu rozpiszmy sobie jako dziewięć razy pięć. I teraz pierwiastek z dziewięciu to trzy i pierwiastek z pięciu przepisujemy. I jestem ciekawa, czy rozumiecie i co następne nagrywać.